Jak wyjdzie teraz dobrze, to w sumie ten początek może zostać. Nowy foldereczek.
DJ Witold.
Chuj.
Zajebisy tymys test. Notatnik.
Głos radiowy, kurwa!
DJ Wito.
Jak się robi kilo?
Jak się robi kilo?
Zbyt najebani, ale jesteśmy trzeźwi.
O co kurwa chodzi?
Ha.
Nagrałem pioseneczkę. Lecimy!
Jeszcze nie. Dobra, teraz.
Teraz!
Wpierdalam się kurwa w luz, wyjebane we wszystko. Co z tego, że drze pizdę jakieś jebane karenisko. Zero stresu, jebiemy wódeczkę. Po 12 porucham cipeczkę. Proszę ratujcie mnie, bo nie daję rady. Bo chcę wolności, jak ciało Tomasza Hady. Nie umiem przyspieszać, lecz chuj mnie to boli. Napierdalam szybkie teksty.
Wyjebany z kontroli.
La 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 Benz. Nie wiem co tu napisać. Napierdalam śpiewankę kurwa lepiej niż u Cypisa. He! A, masz mnie za lisa, bo taki cwany żem chuj. Nie wiem o czym pierdolę, ale to banger, że lulu.
To banger, że chuj!
Taki luz, kurwa, jak Żabson czy Tede. Czuję, że to będzie ultra banger, debilu, ładuj.
Torpedę.
Torpedę!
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 Torpedę! Yeah! Nowy folder.
Nowy folder.
Poziom wyżej. Nowy folder.
Poziom wyżej.
Poziom wyżej. Yeah.
Znacie coś chociaż kurwa trochę podobnego do tego, co my odpierdalamy? Bo ja za chuja nie znam.
O chuj, bułka z serem.
Dobra, chuj bułka z serem.
Ja nie wiem, o co tu chodzi dalej. Dobra, dajesz.
Kilo.
Głosik?
O pierdolę, bez sensu, lecz to ma kurwa bujać. Kogo obchodzi sens, mnie nie lata mi to po chujach. Mamy fanów tak wiele, ile fabryka dała. W każdym radyjku na świecie nasza muzyka grała. O, nasz flow nie do powstrzymania.
Morska fala.
Rap to nie muzyka, bo to jest jak choroba. Chcę się z tego wyleczyć, hashtag.
Seat Cordoba.
Taki zepsuty.
O, Pitusia lecą. Dajcie nam nagrodę Grammy. Razem z pijackim stylem lecimy jak tsunami. O, napisałem tekst, znowu zjada mnie stres. Taka wielka sława, ważna jak gimnazjalny tekst.
O!
Kiedy to się skończy? Bo chcę w końcu refren. Jebane pierdolenie. Pojebać!
Manchester!
Co ja tu odjebałem?
Dobra.
Dobra, lecimy refren.
Lecimy, kurwa, refren.
Yeah. Nowy folder.
My tu lecimy, bęgerek, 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 tu lecimy, bęgerek, my tu lecimy, bęgerek, nowy folder 6 zerek.
Folder 6 zerek.
My tu lecimy, bęgerek, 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 nowy folder 6 zerek!
Ja pierdolę.
Sawi na bicie, boa dusicie. Siedzę na szczycie, Grubson kminicie, teksty w zeszycie, ja wciąż na bicie. To bani rycie, ręce w suficie. Przecież to wiem, dajcie mi każdy bit.
Bo kurwa każdy zjem!
Zasmakuje jak dżem, bo lecę wielokrotne, dajcie mi chwilę. Te chwile ulotne, mam bułkę z serem, powinna być z szynką, nie jestem raperem. Tym bardziej nie dziwką, mam wrenie płytką, głębokie jak morskie, piję kolejne piwko.
Bo kocham raciborskie!
Duszki serowe
i keczupowe.
Kocham wpierdalać chipsy.
To moje love love!